Witajcie! Szopy pracze to znane rozrabiaki i są mistrzami znajdowania ciągle nowych kłopotów. Z pewnością nie można ich nazwać nudziarzami. Lepiej więc mieć się na baczności w kontaktach z tymi zwierzętami. Właściciel tego garażu z pewnością nie spodziewał się spotkać w swoim domu szopa pracza, który w dodatku wpadł w prawdziwą pułapkę. Oczywiście sam ją na siebie zastawił. Myszkując po garażu w poszukiwaniu czegoś do zjedzenia, maluch zaplątał się w plandekę, która przykrywała samochód. Najwidoczniej potem wpadł w panikę i usilnie próbował się uwolnić, ale tylko pogarszał swoje położenie i coraz bardziej zaplątywał w płachtę nakrywającą auto. Zwierzę niemal wisiało, dusząc się od uciskającej go pętli. Szopa na szczęście zauważył właściciel samochodu. Ale nie tak łatwo było uwolnić zwierzę. Bez narzędzi nie dało się rozplątać płótna ciasno owiniętego wokół cienkiej szyi. Co więcej, szop co i raz próbował ugryźć swojego wybawcę z wrodzonego lęku przed człowiekiem. Na ukąszenia szopa pracza należy bardzo uważać, ponieważ można zarazić się od nich wścieklizną. Właściciel garażu próbował przeciąć plandekę znalezionym na poczekaniu nożem, ale narzędzie okazało się za małe i nie podołało zadaniu. W miarę upływu czasu szop naprawdę zaczął się dusić, a mężczyzna wykrzyknął żałośnie: on zdycha, próbuję go uratować, ale nóż jest za mały. Wszystko mogło się źle skończyć, ale z pomocą nadszedł sąsiad. Wspólnymi siłami udało się mężczyznom przeciąć plandekę. Potem jeszcze chwilę zajęło im uwalnianie już leżącego na ziemi szopa ze śmiertelnej pułapki. Na szczęście dla tego małego chuligana wszystko dobrze się skończyło. Szop został nakarmiony, a następnie wypuszczony na wolność. Miejmy nadzieję, że teraz na nieznanym terytorium będzie zachowywać się znacznie ostrożniej. A oto kolejny przypadek z szopem. W Polsce strażacy dwukrotnie w ciągu jednego dnia ściągali ze słupa małego dowcipnisia. I za każdym razem musieli wyłączyć prąd w całej wsi. Pewien szop wdrapał się na latarnię i tam zasnął. Zwierzę trzeba było usunąć, więc na miejsce przyjechali ratownicy z miejscowej ochotniczej straży pożarnej. Aby zdjąć śpiące w najlepsze zwierzę, strażacy musieli ogrodzić teren. Zwierzę usunięto za pomocą podnośnika. Podczas gdy ratownicy zbierali sprzęt, szop wykorzystał sytuację i ponownie wspiął się na latarnię. Za drugim razem, po tym jak został zdjęty, umieszczono go w torbie do transportu zwierząt. Rozrabiakę wypuszczono na wolność dopiero w lesie. Po raz trzeci szop nie wrócił już na miejsce swojego niezwykłego noclegu.
Ten incydent zaś miał miejsce w U S A. Pewnego dnia pracownicy schroniska dla zwierząt odebrali telefon od mieszkańca Kalifornii. Mężczyzna powiedział, że natrafił na zabawne znalezisko na dachu swojego domu. Okazało się, że szop pracz bardzo chciał dostać się do domu Amerykanina i postanowił włamać się przez dach. Wydawało się, że plan był dobry, jednak pech chciał, że podczas rozbójniczej akcji szop utknął w poszyciu. Personel schroniska doradził mężczyźnie, jak pomóc szopowi, aby zwierzak się nie udusił, dopóki na ratunek nie przyjadą specjaliści. Sprawa zakończyła się szczęśliwie, ale właściciel domu myśli już o tym, jak humanitarnie odstraszać zwierzynę od swojej posesji. Nikt nie spodziewał się takiego obrotu spraw. Hailey Leaf, mieszkanka Stanów Zjednoczonych, po powrocie do domu odkryła w nim szopy pracze, które wdarły się do środka pod jej nieobecność. Hailey opisała to wydarzenie na Twitterze. Kobieta wróciła do domu spoza miasta i zobaczyła dziurę w suficie, przez którą do jej sypialni wpadł szop pracz. Później z sufitu zeskoczyły cztery kolejne drapieżniki. Szopy urządziły mi w pokoju istny pogrom. Kto wie, co jeszcze zrobią, zanim służby je usuną. Nie wyobrażam sobie, ile będzie mnie kosztowało posprzątanie po ich wizycie. Poskarżyła się w mediach. Później okazało się, że służba ochrony zwierząt pojawiła się dopiero następnego dnia, a zwierząt nie można było przepędzić, ponieważ samica zachowywała się agresywnie, chroniąc swoje potomstwo. Mamy tylko nadzieję, że nikt nie został ranny. A jeśli kiedykolwiek pragnęliście mieć szopa pracza w domu, to te wiadomości z pewnością wam się przydadzą. Przygarnięcie szopa pracza pod własny dach to bardzo odpowiedzialna decyzja, którą trzeba dokładnie rozważyć, ponieważ szop to nie kot czy pies. Szop pracz jest drapieżnikiem, co oznacza, że nie da się go całkowicie ujarzmić ani zmienić jego naturalnego usposobienia. Pewnie już wiecie, że szopy są niezwykle aktywnymi zwierzętami. Ale ich ogromna naturalna ciekawość i psotny charakter w połączeniu ze zwinnymi łapkami i wielkim sprytem czasami potrafią zdenerwować nawet osoby o stabilnej psychice. W dodatku szopy pracze są bardzo mściwe, nie zapominają urazy, a tym bardziej nie wybaczają użycia przeciwko nim siły. Bardzo łatwo stracić zaufanie szopa pracza, ale odzyskanie go jest praktycznie niemożliwe. Szopy mają mnóstwo wad. Oczywiście trudno nazwać naturalne nawyki zwierząt mankamentami, ale właśnie z nimi należy się pogodzić i zaakceptować wymagający charakter zwierząt, przyjmując szopa do swojej rodziny. Trzeba zdawać sobie z tego sprawę. W naturze szopy pracze są zwierzętami nocnymi. Jednak żyjąc z ludźmi, prawie całkowicie dostosowują się do naszego rozkładu dnia i stylu życia.
Ale wieczorny wybuch aktywności pozostaje bez zmian. Przygotujcie się na to, że szop pracz, który wypocznie i wyśpi się w ciągu dnia, będzie później biegał po domu, bawiąc się wszystkim, co napotka na swej drodze. Pójdzie spać dopiero, gdy zrzuci z siebie całą nagromadzoną energię. Ogromny zapas sił i niespożyta ciekawość sprawiają, że zwierzęta te wyglądają jak połączenie małego dziecka i małpy. Mały rozrabiaka ciągle próbuje poznawać świat, wspina się w najdziwniejsze zakątki domu i chwyta w łapki wszystko, do czego dosięgnie. Szop pracz uwielbia płukać w wodzie wszystko, co mu wpadnie w łapki. Często zdarza mu się wyprać ważne dokumenty, pieniądze, kosztowności. Mogą ucierpieć też różne urządzenia elektroniczne. Bardzo trudno wytrzymać czas godów szopów. Nawet najmilsze i najbardziej czułe zwierzę zaczyna wykazywać agresję i bez powodu może atakować swoich właścicieli. Wiosną należy bardzo zwracać uwagę na nastrój swojego zwierzaka, aby uniknąć nieoczekiwanych ugryzień. Szop pracz jest drapieżnikiem, ma ostre pazury i zęby. Nawet podczas zabawy nie da się uniknąć zadrapań, ale w przypadku niezadowolenia na pewno użyje zębów. To zwierzę zawsze będzie miało instynkt i nawyki drapieżnika, więc nie możecie nawet na chwilę tracić czujności. Są też i plusy trzymania szopa w domu. Szopy pracze są całkowicie niewybredne. Jedzą karmę dla psów uzupełnioną warzywami i owocami. Są bardzo czyste, absolutnie nie cierpią brudu i starannie pielęgnują swoje futro. Łatwo jest przyzwyczaić szopa pracza do kuwety, dlatego jeśli regularnie ją czyścić, w domu nie będzie nieprzyjemnych zapachów. Szopy pracze to zwierzęta bardzo towarzyskie, łatwe do tresowania, chętnie naśladują nasze zachowania. Ponadto wrodzone poczucie empatii u tych zwierząt czyni je prawdziwymi przyjaciółmi i członkami rodziny. Średnia długość życia udomowionego szopa pracza wynosi średnio od piętnastu do dwudziestu lat, czyli prawie pięć razy więcej niż na wolności. Wrodzona odporność, jaką daje im natura, a także uwaga opiekuna mogą jeszcze bardziej przedłużyć życie pupila. Najstarszy na świecie szop żył u swoich właścicieli przez trzydzieści jeden lat. I to wszystko na dziś. A może macie szopa w domu? Piszcie o tym w komentarzach, a także o tym, co wywarło na was największe wrażenie. Łapki w górę i nie zapomnijcie podzielić się naszym filmikiem ze znajomymi. Do zobaczenia wkrótce.